Najlepsi Przyjaciel to jest książka, którą napisała Ilona Łepkowska. Została zilustrowana cudownie, cudownie, przepięknie przez Dorotę Prończuk, a wydana w wydawnictwie Dwukropek i to jest patronat Aktywnego Czytania. Muszę Was ostrzec, szykujcie chusteczki, bo to jest bardzo wzruszająca historia. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz drugi blog, który jest jednocześnie podcastem, nie tylko dla mam. I często właśnie w podcaście staram się opowiadać o uwrażliwianiu i empatii, jeśli chodzi o dzieci. Wiele osób właśnie tego potrzebuje i myślę, że ogólnie świat tego potrzebuje. I właśnie Najlepsi Przyjaciel, historia o psie. No już jakby nie trudno się domyślić, no, po tej cudownej okładce. Pies wabi się Irmo i my poznajemy jego historię i to jest kluczowe od urodzenia, dosłownie od szczeniaka, kiedy właśnie takiego małego pieska pani wybrała sobie aż do końca jego drogi. Oni się tutaj zaprzyjaźniają, poznają, kochają oczywiście, szanują. Ważne jest tutaj słowo lojalność, przygoda, zabawa, ale koniec tej drogi jest właśnie wzruszający i smutny, bo trzeba w pewnym momencie się rozstać. To jest książka, która spodoba się dzieciom kochającym psy, jak najbardziej. Spodoba się dzieciom, które są wrażliwe, albo warto ją przeczytać również dzieciom, które potrzebują pewnego uwrażliwienia na zwierzęta, na przyrodę, w ogóle takiego pogadania o empatii, ale lubią też, gdy coś się dzieje, gdy jest akcja, bo tutaj jest akcja. Wszystko oglądamy z punktu widzenia tego właśnie psa, czyli Irmo, terrier rosyjski. Ostatnio w książkach dla dzieci często widuję teriery rosyjskie. On jest prześliczny. I Irmo poznaje świat. Tak jak mały szczeniak poznaje. Zdarza się, że on nie chce spać sam, wolałby spać ze swoją panią. Zdarza się, że potarga poduszki, poniszczy kapcie, tęskni za panią zostawiony w domu, gdzieś tam się wytarza w jakiejś kupie na spacerze. To wszystko są takie rzeczy, kiedy decydujemy się na psa w naszej rodzinie, no my się na nie godzimy. Po prostu nierozerwalnie związane z tym psim życiem. I bardzo podoba mi się tutaj właśnie ten sposób narracji, kiedy Irmo często dochodzi do wniosku, że pani go świetnie rozumie. Mimo tego, że on coś nabroił, napsocił, gonił krowy, kury, gdzieś tam kogoś wystraszył, albo on się wystraszył, albo gdzieś tam zwiał, bo go koleżanka namówiła. To wszystko są właśnie elementy tej przygody, rozdział po rozdziale, rok po roku. To nie jest tylko tak, że jest tutaj pokazana ta miłość psa do człowieka, ta lojalność, chociaż oczywiście jest, ale działa to w dwie strony. Dlatego, że pani zdecydowała się wziąć szczeniaka, gdy była w takiej gorszej sytuacji, kondycji psychicznej, kiedy była zawsze smutna, Irmo trochę ją uratował, a ona pokochała go z całego serca i faktycznie Irmo ma wielkie szczęście, bo jego pani jest taka kochana i wyrozumiała i jasne, że czasami się irytuje i wkurza, ale po chwili bierze dwa oddechy i mówi, no tak, no ty jesteś pieskiem, który na przykład poczuł się zestresowany albo zdenerwowany, więc rozumiem, dlaczego to zrobiłaś. Aż w końcu dochodzimy do części książki, w której pada słowo senior, czyli Irmo jest już taki bardzo, bardzo dojrzały i zdarzają mu się takie dni, kiedy na przykład gorzej widzi, gdzieś tam się potyka, na coś wpada. Przychodzą takie dni, kiedy Irmo chciałby iść na dłuższy spacer, ale nie może i pani też to rozumie i nie namawia go, przeciwnie, wyjaśnia mu, że potem będziesz zmęczony, potem możesz nie dać rady, więc nie róbmy tego. I to, co najbardziej mnie wzruszyło i totalnie rozwaliło, to jest taka umowa między panią a Irmo, a psem, ukochanym zwierzakiem. Nigdy nie krzyczała, zawsze mówiła do mnie spokojnym głosem i czułem bijące od niej ciepło i miłość. Chciałem to czuć jak najdłużej, dlatego kiedy pani pytała mnie, czy mam jeszcze siłę z nią być, mówiłem jej, że tak, a pani powtarzała, pamiętaj, jak przyjdzie ta chwila, to dasz mi znak, dobrze? I zdążą się pożegnać. I faktycznie tak było pewnego dnia. Tutaj mamy psie niebo. Na Irma czeka jego ukochana przyjaciółka, którą poznaliśmy tutaj. Oni się tutaj świetnie bawili. Irmo przechodzi przez tęczowy most. Nic go nie boli. Znowu może biegać, znowu się może bawić i jest radosnym psiakiem, który miał cudowne, wspaniałe życie. Komu przyda się ta książka? Dzieciom, które są gotowe na takie wzruszenie. Warto o tym pamiętać, że to nie jest tylko taka historia, mamy fajnego pieska i wszystko będzie dobrze. To jest też opowieść o odpowiedzialności. Jest tu dużo śmiechu, nie mówię, że nie. Są tutaj wspaniałe takie fragmenty ze wspólnego życia, które informują też dzieci, na co się przygotować, jak się decydujemy na psa, ale jednocześnie nie owijamy w bawełnę. To znaczy, jeżeli macie psa w domu i ten pies nie jest już młody i chcecie opowiedzieć dziecku o tym, co może się kiedyś stać i jak to może wyglądać, to to jest książka dla Was. To jest też historia dla dzieci, które są po prostu gotowe, żeby przeczytać o pięknej przyjaźni od początku do samego końca.